Hej, jest siódma. Dzieciaki są poogarniane prawie. E, co, no i śniadanko, wiadomo, tego typu rzeczy, ale to za chwilę, bo nie wiem jak wy, ja nie potrafię jeść od razu po wstaniu. E, uszykuję sobie wodę z jakąś pomarańczką, bo tak mnie naszła chęć i potem e, pewnie skusimy się na te rogale z masłem, które robiłam wczoraj. I dzisiaj stwierdziłam, że wypiję w takim kubku, który kupiłam teoretycznie dla Lilusi. Prawie skończyłam montować vloga, jeszcze tylko muzyczka. Mamy śniadanko, rogaliki. Tak się zastanawiałam, czy ich nie przeciąć, nie posmarować dżemem, ale chyba, no, częstuj się. Ale chyba zjemy w takiej wersji. No i oczywiście przygotowałam sobie kawkę. Odzywam się do Was po krótkiej przerwie, ale tak, położyłam dzidziulkę spać, druga na razie leży u mnie na kolanach i wydaje mi się, że na razie nie zaśnie, ale może chociaż grzecznie poleży na brzuszku. Mam taką nadzieję. Posłuchałam Waszej rady, żeby robić jak najwięcej, kiedy Lila jest aktywna, żeby po prostu w trakcie jej drzemki móc sobie usiąść z książką, z kawką i odpocząć, więc tak zrobiłam, pozmywałam, poogarniałam, troszeczkę pochowałam rzeczy, tak żeby, wiecie, mieszkanie jakoś tam w miarę, w miarę się prezentowało i tak raczej nie będzie większego szału z tego względu, że torby z ubraniami czekają na wywiezienie, ale no wiecie, cały czas coś tam nam się opóźnia, idzie pod górkę. Teraz właśnie jeszcze była moja koleżanka i też się śmiała, że co chwilę po prostu coś wypada. Dzisiaj jest pierwszy dzień w sumie, jak jesteśmy same, Kuby nie ma. Znaczy wczoraj też Kuby w zasadzie większość dnia nie było, bo też tam na działce ogarniał, no ale już wrócił do pracy. I tak się właśnie zastanawiałam, jak to będzie wyglądało, ale powiem Wam, że wygląda bardzo klasycznie. Jedyne, co mi doszło, to po prostu przebranie i nakarmienie Bobasa, a że tak powiem, to <laughs> robię w międzyczasie. A Lila zajmuje się wtedy po prostu swoimi mm, sprawami. No, no i tak się zajmuje swoimi sprawami, że jeszcze lustro muszę po prostu umyć. No ale nie jest najgorzej. Naprawdę, myślałam, że będzie jakoś tak ciężej, że wiecie, ten pierwszy dzień po prostu będzie takim prawdziwym Armagedonem, że obydwie będą mi krzyczeć, płakać, denerwować się, ale tak nie jest. I wiecie co? Zgubiłam bluzkę, taką beżową. Wyprałam ją i po prostu nie mam pojęcia, gdzie jest, co się z nią stało. Nie wiem. Autentycznie nie wiem.
No i co jeszcze miałam Wam powiedzieć? W czerwcu na samym początku Kuba ma urodziny i tak myślę, że fajnie by było w końcu ogarnąć mu jakiś prezent. I tak pomyśleliśmy, że ten długi weekend, bo tam chyba czwartek jest wolny, piątek pewnie też będzie, sobota i niedziela, że pojedziemy na ten czas do Płocka i po prostu spróbujemy coś zobaczyć, coś pozwiedzać. Pomyślałam właśnie, że fajnie by było wybrać się do Łodzi, do zoo, do ogrodu botanicznego, jeśli pogoda dopisze. Fajnie by było odwiedzić Żelazową Wolę, bo w sumie nie ma daleko i fajnie by było pojechać do Nieborowa i do Arkadii. Byłam tam parę lat temu, no i bardzo bym chciała zabrać tam też Kubę, żeby zobaczył, bo wydaje mi się, że naprawdę są to bardzo ładne miejsca właśnie takie, żeby się przejść z tymi naszymi wózeczkami, żeby się dotlenić, spędzić po prostu, wiecie, jakoś tak fajnie rodzinnie czas. No ale zobaczymy, jak to będzie z pogodą, bo ja co chwilę coś tam planuję i okazuje się, że niestety pogoda nie chce z nami współpracować, więc też się nie nakręcam, no ale powiedzmy, że jakiś taki luźny plan na to jest i pomyślałam, że właśnie te fundusze z te drobniaczki, które cały czas zbieramy z tego miesiąca i z poprzednich miesięcy połączymy i po prostu będziemy mieć to na bilety. Dobra, ja się doładuję chyba drugą kawką, piję taką delikatną z mleczkiem, także myślę, że nie zaszkodzi. No i dobra, tak pomyślałam, że do pierwszej mogę sobie poczytać. Daję tej książce, że tak powiem, ostatni dzień. Nie dokończę jej, nie wciągnęła mnie, w ogóle jakoś tak nie czuję tego klimatu. Czyta mi się ją ciężko, zresztą no widać, no bo który jest już dzień, od kiedy ją zaczęłam, także no dzisiaj ostatni dzień takiego doczytania, tyle ile będę w stanie i po prostu kończymy. I dlaczego się męczę z tą książką? Powiem Wam sama, że ja nie wiem za bardzo, jak mam liczyć te książki, których nie dokończyłam. Czy je uwzględniać jako te książki przeczytane, czy, czy nie, no bo no tu mam jakby dylemat, no bo jakby książka jest napoczęta. Nie mogę też powiedzieć, że wiecie, porzucam ją po dwudziestej czy po trzydziestej stronie, tylko no połowę to już minęłam dawno temu. No i właśnie nie wiem, jak to liczyć. Także taki mały dylemacik. Dajcie mi proszę znać, co wy byście zrobili. Czy byście policzyli tą książkę jako tą przeczytaną, czy, czy nie. Matka Polka się trochę ogarnęła i wydaje mi się, że naprawdę e, delikatna ilość podkładu, podkreślone brwi, rzęsy i człowiek wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Ja dodatkowo bardzo lubię się w czerwieni i w granacie. Wydaje mi się, że te kolory naprawdę to są <laughs> moje kolory, że jakoś tak, wiecie, wyglądam w nich e, po prostu wyraźniej. E, no i ostatnio też nie rozstaję się z tym naszyjnikiem, w ogóle ta bluzeczka Jest delikatnie krótsza. Nie wiem jeszcze, czy czuję się w niej do końca komfortowo, bo ona właśnie jest e, krótka, delikatnie odsłania brzuch, a brzuch, nie ukrywam, jest takim punktem, z którego nie do końca jestem <laughs> zadowolona. I dzisiaj robię e, tą zapiekankę makaronową z szynką. Wszystko mamy, także taki obiadek. A skoro pogoda dopisuje, to trzeba zaliczyć spacer, żeby zrobić kroki. Chociaż niestety <laughs> zegarek nie liczy mi dobrze kroków, bo muszę trzymać rękę na wózku. Oczywiście jest i chwila na loda. Siedzę w tym Olsztynie już parę lat, ale powiem Wam, że tego budynku chyba wcześniej nie widziałam. Spacerek zaliczony. W sumie nawet mm, nie przypuszczałam, że zrobimy sobie takie dosyć duże kółeczko. Jakby naszym celem była poczta, ale wydaje mi się, że fajnie, bo w sumie trzeba korzystać z pogody. Już patrzyłam, że w weekend ma padać, no bo kiedy jak nie w weekend. No ale może to będzie motywacja, żeby posprzątać coś w domku, może coś tam rozpakować, poukładać, tak żeby wiecie, niedługo można było tam już funkcjonować normalnie. Kuba po pracy przyniósł mi moją paczkę, moje zamówienie z onlybio, więc zaraz paczkę rozpakuję i pokażę Wam, co znalazło się w środku. Tak, paczka otwarta. Wyciągamy. Najbardziej, nie ukrywam, ciekawiło mnie to, czy przyjdą te rzeczy, które kosztowały nic. Ale chyba dotarły, bo widzę tutaj mnóstwo tubek. Tak, to był szampon dla dzieci, on kosztował zero przecinek zero zero. Wzięłam cztery sztuki. Stwierdziłam, że w sumie no co, trzeba wykorzystywać okazję. No i przyszły. No ale dobra, co mamy tutaj jeszcze? Płyn do płukania. Ja się z nim polubiłam, on był bardzo spoko. Zamówiłam też, to jest bardzo fajny produkt, płyn do czyszczenia trudnych zabrudzeń. Bardzo dobrze się u nas sprawdza do, do czyszczenia blatów, piekarnika, płyty indukcyjnej. Tu mam płyn do mycia łazienki. Ostatnio nie udało mi się załapać na niego. Tu jest drugi płyn do płukania.
Co my tu mamy jeszcze? Mm, płyn do mycia naczyń, zawsze się przyda. Też będziemy mieć zmywarkę, no ale wiadomo, że y, płyn zawsze warto mieć. Y, tu następny płyn do czyszczenia trudnych zabrudzeń. Y, tu mam szampon micelarny, to już jest z jakiejś tam innej serii. Y, tu mam żel do mycia ciała regenerujący. Tu jest, co to? Pianka do mycia dla dzieci od pierwszego dnia życia. I tu są szampony, szampony, szampony i żel do mycia ciała dla dzieci. No i przy okazji zrobię użytek z pudełka, bo u nas teraz pudełka są jak najbardziej mile widziane. Hej, kolejnego dnia, ale tak postanowiłam, że będę e, nagrywać, nawet jeśli wiecie, dzisiaj nie uda mi się zebrać jakoś dużo materiału, to uzupełnię go po prostu jutrem, pojutrzem i tak dalej, i tak dalej. Mam kawkę. Um, powolutku dochodzimy do godziny dziesiątej. Ja mam dzisiaj taki strój, wiecie, mm, podomowy, bo po prostu chciałabym troszeczkę poogarniać, jak tylko dziewczyny pójdą mi spać. Bo no łazienka się prosi o jakieś takie sprzątanie, szafki w kuchni też się proszą, żeby je przetrzeć te fronty. Także stwierdziłam, że już. Hej, hej. A najlepsze śniadanko do kawy to oczywiście chałeczka z prawdziwym masłem. Tak, Lila potwierdza. Także stwierdziłam, że dzisiaj troszeczkę podziałam, Kuby nie ma, więc chciałabym po prostu ten czas wykorzystać i właśnie ogarnąć to, co i tak byśmy musieli ogarnąć, więc wydaje mi się, że dzisiaj jest całkiem dobry dzień na to. Potem być może zamówię jedzonko przez Glovo, no bo nie będę z dziewczynami wychodziła mm, tak do sklepu, bo wydaje mi się, że byłoby to praktycznie nierealne. I co? Na razie tyle. A ostatnio to jest ulubione miejsce Lilutki. Balkon. Wszystko można tutaj robić. Bawić się, jeść, tańczyć, śpiewać, uczyć się, co tylko chcecie. To może jeszcze zanim zacznę, pytanie. Co robię nie tak z tą wężownicą, bo mam wrażenie, że ona w ogóle, w ogóle mi nie rośnie, nic nie poszła do góry. No i takie troszkę smutki. Widzę, że tam w środku wychodzą jakieś maleństwa, no ale bym chciała, żeby ona poszła chociaż trochę w górę.
Dobra, idę zjeść, bo zrobiłam się głodna. Mam herbatkę, mam jakąś kanapkę i już słyszę, że Dalia się budzi. Pozdrawiam z życia mamy. Na razie jestem <laughs> uziemiona, ale mam w sumie laptopa pod ręką. Wstawiłam Wam nowy film dotyczący książek. Wiem, że nie wszyscy lubią te książkowe filmy czy filmy kosmetyczne. Ja wiem, że większość osób woli vlogi, ale powiem Wam, że ja jestem nastawiona na to, żeby nagrywać, pokazywać to, co sama lubię, to, co sama uważam. Nawet jeśli wyświetlenia mi się nie zgadzają, nawet jeśli komentarze mi się nie zgadzają. Książki bardzo lubię, chętnie czytam, co Wy doskonale wiecie. I w sumie nawet jeśli, nie wiem, trzy czy cztery osoby obejrzą ten film, odniosą się, znajdą jakąś polecajkę dla siebie, to ja serio będę mega, mega zadowolona. E, także mm, tak to wygląda. E, I powiem Wam, mm, że utknęłam na chwilę na e, Homely. E, zaczęłam przeglądać e, asortyment, bo zauważyłam, że jest tam jakaś wyprzedaż do pięćdziesiąt procent i e, pododawałam oczywiście rzeczy, które mi się podobają do koszyka i chyba przekroczyłam cztery stówy. Ale znając siebie, niczego nie zamówię. Chociaż powybierałam takie potrzebne rzeczy, jak jakiś organizer właśnie do kuchni na płyn, na gąbki, żeby wiecie, to nie walało się wszędzie, mm, jakieś koce, tego typu rzeczy. No ale znam siebie, często nagle dochodzę do wniosku, że a przestań, daj spokój, na co ci to wszystko.
I myszki
Mam drugą kawkę.
Królisiu.
E, mam mój notes, kalendarz, żeby tutaj sobie ponotować. Jak widać, jest artystycznie ozdobiony. No i Lila ogląda sobie Binga. Dużo osób właśnie było zdziwionych, jak mówiłam, że Lila nie lubi oglądać bajek i w sumie nadal nie jest tak, że wiecie, ona usiądzie i obejrzy, tylko zerknie dwie minutki, potem sobie pójdzie gdzieś tam zająć się czymś innym, potem znowu przyjdzie. Ale już ym, widać, że Binga rozpoznaje, bo jak widzi tego króliczka, to jest B.
Powiedzieć każdej myszce.
I się cieszy. Tak, B.
Każdej z nich.
Jak jest Bing?
Czy mogę prosić o łyka wody przed snem?
Tak.
Pokażę Wam, co jeszcze pokupowałam w Tigerze któregoś dnia byłam i złapałam foremkę na kostki lodu. Stwierdziłam, że nam się to przyda, bo nie posiadamy po prostu czegoś takiego, a nie chcę kupować tych jednorazowych woreczków, więc wzięłam taką foremkę, ona chyba kosztowała dwanaście złotych. I na pchlim targu udało mi się złapać jeszcze takie butelki, bo <laughs> chciałabym zacząć robić naleweczki. Zobaczymy, jak mi one wyjdą. No ale stwierdziłam, że w takich butelkach będą bardzo spoko wyglądać. Mają koreczki. Były chyba po sześć złotych, więc wydaje mi się, że cena naprawdę świetna. No i tak, jeszcze zrobiłam zamówienie na Glovo, bo niestety nie mam jak wyjść do sklepu, a potrzebujemy kilku drobiazgów, więc stwierdziłam, że no trudno, zapłacę za tą dostawę, no ale przynajmniej będę miała wszystko dostarczone pod nos. I szybki food haul. W sumie chodziło mi e, głównie o, o co? O tuńczyka, bo mam ugotowany ryż, więc chciałabym go przerobić na sałatkę z tuńczykiem. Bardzo dawno jej nie jadłam. E, oczywiście do tego kukurydza, wzięłam śmietanę, bo skończyła się ta, którą ostatnio kupowaliśmy. Mam bananki, cały kilogram. Niestety nie było opcji wzięcia dwóch. No ale mm, zużyję do koktajlu, a jeśli jakiś zostanie, to zrobimy chlebek bananowy i tyle. Dwa buraczki, mm, ziemniaki młode, pieczarki, wafle, ostatnio bardzo się z nimi polubiłam. Dwie bagietki, zrobimy sobie zapiekanki, mm, ogórki kiszone do sałatki, jogurt, serek wiejski Lila bardzo lubi. Wzięłam cebulę, bo też już nie mamy cebuli. Coś takiego dla Kuby do pracy, bo on lubi takie gotowce czasem mieć. I wzięłam mu też jogurciki. To stwierdziłam, że w sumie od razu zrobię nam taki deser. Lila ma swoją porcję, ja mam swoją porcję, także.
No i w końcu sałatka się doczekała tego, żebym ją zrobiła. Tak jak wspominałam wcześniej, miałam troszeczkę za dużo ugotowanego ryżu, więc go wykorzystałam. Dołożyłam tuńczyka, kukurydzę, ogórki i mamy sałatkę. Myślę, że na kolację do jakichś kanapek będzie jak znalazł.